Hello, hello, dzień dobry, witam wszystkie bliźnięta, wagi i wodniki. No i mamy nów księżyca, więc wypisujemy na karteluszce, zapalamy małą świeczunię i wypisujemy nasze chciane intencje, to co chcielibyśmy mieć, co pragniemy, co chcielibyśmy osiągnąć, a nawet i osoby, jakie chcielibyśmy mieć w swoim życiu. Wymienić to wszystko. Po skończeniu przeczytać głośno, jeżeli to jest możliwe, a na końcu spalić i popiół wyrzucić na zewnątrz. Przy tym możemy powiedzieć swoją modlitwę. No i pamiętajmy, że to jest bardzo silny nów księżyca. Z tego względu, że mamy mnóstwo planet, które, które nam dobrze życzą, a dodatkowo jeszcze i mamy właśnie Boże Narodzenie przy tym. Więc piszmy jak najwięcej, aby po prostu w nowym roku nam się to wszystko spełniło. Witamy inspirujący nowy nów Księżyca w Strzelcu dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące czternastego. Mamy możliwość na nowy start życia, świeży cykl i nowe idee, czy też wizję przyszłości. Zrównujemy się z naszą najgłębszą prawdą i dostajemy odwagi do dalszych posunięć z głębi naszej duszy. Kreujemy naszą przyszłość z wielką potęgą naszej wizji. Posuwamy się do przodu, aby polepszyć nasze życie. Merkury jest w Koziorożcu od szesnastego grudnia do czwartego stycznia dwa tysiące piętnastego. Nasze myślenie jest metodyczne, trzeźwe i praktyczne. Realia wchodzą na scenę. Nasza mowa jest bardzo sensowna i precyzja jest dla nas bardzo ważna. Wenus jest w Koziorożcu od dziesiątego grudnia do trzeciego stycznia dwa tysiące piętnastego. Podchodzimy poważnie do spraw finansowych i dodajemy energii w związkach z pracownikami czy też interesem. Będziemy łatwiej się porozumiewać pod wpływem Wenus w Koziorożcu. Będziemy łatwiej nawiązywać kontakty z ludźmi, którzy nam dodają otuchy i nas podbudowują. Nasze ambicje też się zwiększą. Saturn wchodzi do Strzelca dwudziestego trzeciego grudnia.
I będzie w tym znaku aż do czternastego czerwca dwa tysiące piętnastego. I później od siedemnastego września dwa tysiące piętnastego aż do dwudziestego grudnia dwa tysiące siedemnastego. A od czternastego czerwca do siedemnastego września cofnie się po prostu do Skorpiona. Jak wiemy, Saturn był w Skorpionie ostatnie dwa i pół roku, <laughs> więc ja mówię, skoro się cofa, to znaczy, że musimy mieć go znowu na uwadze. No ale dwa i pół miesiąca to jest pestka w porównaniu do tego, ile był w Skorpionie, czyli te dwa i pół roku. No, może to i dotknąć inne znaki, ale to wtedy musicie mieć Skorpiona czy też Strzelca na swoim wykresie urodzeniowym. Saturna pełny cykl trwa dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć lat i spędza w każdym znaku średnio dwa i pół roku. Także to tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i planety. No i pierwszą waszą kartą, drogie bliźniaki, wagi i wodniki, jest głupiec. Głupiec. Musisz się naprawdę dobrze przygotować do zaistniałej sytuacji. To może być związane z biznesem, z pracą lub nawet i osobistą, z prywatnym interesem osobistym, albo i nawet i finansowym. Musisz się po prostu dobrze przygotować do zaistniałej sytuacji, ponieważ możesz nie otrzymać tego, czego chcesz, czy też pragniesz. Drugą waszą kartą jest siódemka monet. Twoja ciężka i długa praca będzie należycie wynagrodzona, czyli w sumie dobry wynik z tego. Bądź cierpliwy. Będziesz miał rozwój, zyski, szacunek i respekt. I respekt, który będzie osiągnięty przez wytrwałość i wytrzymałość. Ostatnią kartą jest dwójka kielichów. Partnerstwo lub przyjaźń. I tutaj nie ma po prostu znaczenia, czy to będzie związek osobisty, czy też biznesowy. Nowe znajomości, spokój i, i szybkie rozwiązanie zaistniałych problemów pomiędzy partnerami lub przyjaciółmi. Także, tak jak powiedziałam, czy to będzie osobisty związek, czy biznesowy, to nie ma znaczenia. Jednym słowem, problemy zostaną rozwiązane i będzie spokój. Ostatnią waszą kartą jest aniołek, archanioł Rafael.
Czyli Rafał po polsku. Pomogę Ci uzdrowić, Cię uzdrowić fizyczne wezwania. Pomogę Ci uzdrowić fizyczne wezwania. Wezwania Twoje i innych. Potrafisz uzdrawiać tak jak ja. Czyli wszystko będzie dobrze. Uzdrowisz tą całą sytuację. Tak czy inaczej. Tym bardziej, że masz Archanioła Rafaela. No i to by było tyle, jeśli chodzi o następne dwa tygodnie. Dziękuję wszystkim subskryptom i proszę mnie zaprenumerować. To mówię do tych nowych. No i jeżeli chcecie mieć prywatne położenie kart, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem są moje namiary, czyli jest mój e-mail i moja strona internetowa. No i ja w przeciągu dwóch, trzech dni z reguły odpisuję. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i robię to przez Skype'a, telefon albo mogę Wam wysłać prywatne wideo. I to nie jest związane z czasem, jest ono po prostu bardzo popularne. I sesja taka kosztuje dla tych w Polsce, zaznaczam, dla tych w Polsce, ci, którzy mieszkają i pracują w Polsce, dwadzieścia dolarów. A dla tych poza granicami kraju, gdzie mieszkają poza granicami e, Polski i pracują, pięćdziesiąt dolarów. Więc proszę w pierwszym rzędzie zapłacić, abym Was mogła nanieść na listę oczekujących. No, a resztę później możemy dogadać. Z reguły oczekiwanie jest też dwa trzy dni, góra tydzień. Także to by było tyle. Życzę Wam jeszcze raz mile spędzonych świąt. Zobaczymy się przed Nowym Rokiem, dwa trzy dni przed Nowym Rokiem, czyli tuż zaraz po Bożym Narodzeniu, po świętach Bożego Narodzenia. I niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Dziękuję.